Koalicja rządząca znowu się spiera. Władysław Kosiniak-Kamysz, lider Polskiego Stronnictwa Ludowego, zaproponował, by cały obóz rządzący wystawił jednego kandydata na prezydenta, ale to marzenie dość szybko, jak wiem, zostało ukręcone przez Koalicję Obywatelską i Lewicę. Myśli pan, że jednak jest realna szansa na to, że się dogadają, czy to była tylko taka rzucona propozycja i nic z tego nie będzie wynikało?
Szczerze powiedziawszy, nie uczestniczę w dyskusjach, co chyba dla nikogo nie powinno być zaskoczeniem, wewnątrz koalicji rządzącej.
Zna pan tych polityków, wie co dzieje się w Sejmie za kulisami.
No, ale nie tak, że oni mi się zwierzają. Byliby zresztą nierozsądni, gdyby zwierzali się przedstawicielowi jednemu z liderów opozycji. Ja myślę, że tu może czasem chodzić o coś trochę innego niż wybrzmiewa z deklaracji. Nie zawsze jest tak, że jeżeli mówi się o jednym kandydacie, to faktycznie chodzi o to, żeby był jeden kandydat. Czasem chodzi o to, żeby wysłać jakiś sygnał albo o to, żeby zagrać na czas. Musimy wziąć też pod uwagę to, że przecież PSL nie jest formacją jednorodną. Tam jest więcej niż jeden lider. Trudno powiedzieć do końca, czy oni mają jedną strategię na te wybory prezydenckie, a przecież PSL jest częścią szerszego projektu tak zwanej trzeciej drogi, która w opinii naszej Konfederacji nie jest wcale trzecią drogą, tylko przystawką rządu Donalda Tuska, a prawdziwą trzecią drogą obok PiSu i Platformy jesteśmy my. Taka jest nasza ocena. Natomiast wiemy, że przecież ta trzecia droga jest Polską 2050, gdzie jest Szymon Hołownia, który już kandydował w wyborach prezydenckich i ciągle ma jako konkurent i rywal polityczny, muszę to powiedzieć, całkiem nie najgorsze sondaże i dość wysoką popularność. Więc może w PSL-u nie chcą, żeby ich wspólnie reprezentował Szymon Hołownia, może tak naprawdę w niego to jest wymierzona ta deklaracja, a może Władysław Kosiniak-Kamysz po raczej średnim wyniku sprzed 5 lat nie chce ponownie kandydować i szuka dobrego pretekstu, żeby tego nie robić, no bo przecież nie wystawi szefa Rady Naczelnej Waldemara Pawlaka, który był wicepremierem w poprzednim rządzie Donalda Tuska. A może chodzi o to, żeby uderzyć w lewicę i są umówieni z Platformą Obywatelską i żeby wysłać sygnał lewicy, że jak chce po tym, jak miała rozłam w swoim klubie poselskim, utrzymać swoją pozycję w rządzie, a nie stracić kilku wiceministrów, bo ma kilka głosów mniej, to może nie powinna zapowiadać swojego kandydata. A może chodzi jeszcze o coś innego, na przykład o to, żeby Platforma wystawiła kogoś innego niż Rafał Trzaskowski.
Albo żeby trochę uszczknąć tego prawicowego elektoratu i państwu też zabrać.
Natomiast jest jedna dobra wiadomość dla wszystkich skołowanych mnogością tych opcji. Pierwsza tura wyborów prezydenckich rozwiąże te wszystkie dylematy. W drugiej turze będzie już tylko dwóch. Albo dwie.
A państwo są przygotowani. Albo dwie. Jest pan przygotowany na taki scenariusz, czy Konfederacja, może bardziej tak zapytam, jest przygotowana, jeżeli koalicja rządząca, jeżeli Polskie Stronnictwo Ludowe będzie chciało zawalczyć o ten prawicowy elektorat głosujący na Prawo i Sprawiedliwość, na Konfederację właśnie, Jak zawalczyć z takim kandydatem prawicowym, jeżeli by się pojawił trzeci kandydat prawicowy?
No to jest bardzo proste. Trzeba mówić prawdę, bronić interesu narodu polskiego i działać zgodnie z racją stanu. Jeżeli zdarzy się taki kandydat, to będzie ciekawie. Natomiast szczerze powiedziawszy, nie spodziewam się. Nie spodziewam się i tutaj kibicuję Sławomirowi Mentzenowi, który już cierpliwie objeżdża małe i średnie miasta, spotykając się z wyborcami, do których często żaden kandydat na prezydenta wcześniej nie przyjechał i których już przekonuje. Mamy nadzieję, że to zaprocentuje, kiedy ta prawdziwa kampania wyborcza w przyszłym roku na dobre się zacznie.
A państwo macie duże pieniądze zarezerwowane na tę kampanię pana Mentzena? Bo mówimy tutaj o bardzo dużych kwotach. Andrzej Duda wydał na przykład w 2020 roku ponad 20 milionów złotych.
Panie redaktorze, jeśli prawo dozwala, to na kampanię wyborczą można wydać ogromne pieniądze, natomiast moim zdaniem sekret zwycięstwa nie jest jednak w pieniądzach. Konfederacja ze środków budżetowych ma znacznie mniej pieniędzy niż PiS czy Platforma, dlatego że polskie prawo wyborcze jest tak głupio napisane, że kto zdobywa lepszy wynik, dostaje wielokrotnie więcej pieniędzy. To jest niemądre. W mojej opinii, jeżeli mamy demokrację, rywalizacja powinna być na równych zasadach i wszystkie partie powinny, które przekroczą próg finansowania, dostawać dokładnie tę samą kwotę. To jest niemądre także z punktu widzenia uczenia polityków dobrego zarządzania pieniędzmi. Ciężko, żeby liderzy partii uczyli się dobrego zarządzania pieniędzmi, jeżeli co wybory mają zupełnie inną sumę, raz kilka razy większą, raz kilka razy mniejszą. To jest naprawdę głupie. Natomiast mam wrażenie, że w Polsce rzadko dyskutujemy o zmianach, jakie moglibyśmy zrobić. To jedna z nich, bardzo prosta, jeden artykuł w ustawie. Tylko oczywiście wówczas musieliby ci, którzy rządzą, zasady finansowania zmienić na swoją niekorzyść, dlatego to nie następuje.
To w takim razie wracając, czy państwo macie zabezpieczone takie kilkadziesiąt milionów na kampanię?
Więc mamy znacznie mniejsze pieniądze niż PiS i Platforma, ale część z nich chcemy przeznaczyć na kampanię prezydencką i zrobimy to, kiedy oficjalnie, formalnie ona się zacznie. A w tej chwili, jeszcze to powiem dla wyjaśnienia, możemy oczywiście na wszelkie działania autopromocyjne normalnie, zgodnie z prawem wydawać pieniądze, które są z tej subwencji dla partii politycznych. I w tym sensie, bo niektórzy mówią, że tam coś jest jakby nie tak, że jeszcze się kampania nie zaczęła. No nie popadajmy w paranoję. Demokracja polega na tym, że politycy mogą swoje działania prowadzić w każdym czasie i dostają na to środki z budżetu.
W 2020 roku pan też kandydował na prezydenta, więc zastanawiam się, czy w takich kuluarowych rozmowach pan doradza Sławomirowi Mentzenowi, co powinien zrobić, żeby zawalczyć o jak największą liczbę wyborców?
Jeżeli jest zainteresowany moją opinią i moim doświadczeniem, to oczywiście tak.
A zdarza się, że nie jest?
Natomiast ze względu na poziom obciążenia obowiązkami i mój, i Sławomira Mentzena, rzadko się widujemy. Ja mam obowiązki wicemarszałka, on ma obowiązki z jednej strony no, tego już człowieka typowanego na kandydata Konfederacji na prezydenta, z drugiej strony też lidera w swojej firmie, którą cały czas prowadzi i rozwija. No i mamy swoje partie. Ja stoję na czele Ruchu Narodowego, Sławomir na czele Nowej Nadziei. Więc mamy obaj bardzo dużo obowiązków przy uwzględnieniu faktu, że mieszkamy w różnych miastach, bo Sławomir Mentzen mieszka w Toruniu, ja mieszkam pod Warszawą.
Ale widujecie się panowie na posiedzeniach Sejmu.
To widujemy się głównie na posiedzeniach Sejmu.
To może wtedy jest czas, żeby porozmawiać, wymienić te doświadczenia.
Natomiast w takich sytuacjach to nasi współpracownicy najwięcej się komunikują, bo w sztabach, w partiach politycznych jest dużo zdolnych, ambitnych i pracowitych ludzi, którzy robią całą robotę, żeby liderzy w określonych sytuacjach mogli błyszczeć. Tak to działa. I nasi współpracownicy codziennie ze sobą konsultują najróżniejsze pomysły. Także proszę nie wyciągać zbyt daleko idących wniosków z tego, co powiedziałem. To jest wszystko zgodne z zasadami profesjonalnej pracy politycznej i organizacyjnej.
Znaczy ja się tylko dopytuję, czy pan ma taki realny wpływ na to, jak wygląda kampania prezydencka Sławomira Mentzena.
To na razie jest prekampania, a nie kampania prezydencka.
No to w takim razie prekampania na działania polityczne Sławomira Mentzena. Czy ma pan na to jakikolwiek wpływ?
Nie, to jest wyrazem pewnych przekonań, temperamentu samego Sławomira Mentzena i jest to wynikiem pracy jego szefa sztabu Bartosza Bocheńczaka oraz wszystkich osób, które z nim współpracują, w tym również moich serdecznych kolegów i koleżanek z Ruchu Narodowego. Także my się dzielimy pomysłami, natomiast sztab Sławomira Mentzena wybiera z tego to, czym jest zainteresowany.
To taki na koniec tego wątku, taki sztandarowy pana pomysł, który powinien być wprowadzony w kampanii wyborczej Konfederacji, żeby to było przynajmniej trzecie miejsce w pierwszej turze. Co by to było?
Panie redaktorze, jest zdecydowanie za wcześnie, żeby takie rzeczy ogłaszać. Zobaczymy, w jakim kontekście wejdziemy w tą decydującą fazę kampanii prezydenckiej. Ona będzie w przyszłym roku. Ciągle jest wiele miesięcy. No poza tym, jeżeli mam pomysł, który może zdecydować o zwycięstwie, to proszę wybaczyć, ale nie mogę go podać w nawet najważniejszym wywiadzie politycznym i medialnym, no bo konkurencja też słucha i obserwuje i mogłaby ten pomysł wykorzystać.